Destiny Divine, witam i zapraszam do miesięcznego czytania, tym razem dla zodiakalnych, księżycowych i ascendentalnych panien. Zapraszam Was, rozkład majowy, jest to oczywiście rozkład ogólny, karty już potasowałam i oczyściłam. W tym miesiącu, tak jak wszystkie rozkłady, przygotowywać dla Was będę kartami Złotego Tarota. Zapraszam Was do mojego miesięcznego dla Was rozkładu. Jeszcze raz symbolicznie potasuję karty i zaczynamy. Sytuacja na ten miesiąc. Wyzwanie związane z tą sytuacją. Przyczyny tego wszystkiego. Co odchodzi do przeszłości, może mieć wpływ. Co macie w głowie, co jest waszym celem, co jest ukryte w waszej jaźni, głębokie pragnienia, otoczenie, zagrożenia, szanse, podsumowanie, rada, wynik końcowy. Co w tle? Król Buław. Król Buław to jest energia mówiąca o chęci wywierania wpływu, zarządzania tym, co się ma, co się rozumie, co się posiada, tak zwane władztwo. Czyli taka potrzeba zarządzania wokół siebie swoimi zasobami, no i sobą też przy okazji. Ok, uporządkowanie, ale to jest akurat Wasza energia, jeżeli chodzi o uporządkowanie, oczywiście energia Króla Buław nie jest Waszą energią, ale być może, że mając jakiekolwiek ważne planety w znakach ognistych, Król Buław je reprezentuje, to w tym momencie może to być również Waszą energią, a bynajmniej gdzieś w tym miesiącu będzie miało w ogólnej aurze na Was wpływ w niektórych Waszych przedsięwzięciach, bo Król Buław odpowiada za przedsięwzięcia, tak? Dobrze. <clears throat> Cztery kielichy. Cztery kielichy to jest zmęczenie. To jest zmęczenie, to jest taka utrata sił, to jest też takie wyczerpanie, ale zarazem też karta mówiąca o takiej też stagnacji, bo czwórka to jest stagnacja i w tym wypadku jest to zatrzymanie wody, bo kielichy to jest woda, czyli emocje, czyli coś, co powoduje, że macie pewien dyskomfort i sytuacja jest dla Was dyskomfortowa, macie wszystko, co to potrzeba, jeżeli chodzi o takie ogólnie jakby wypracowane zasoby, natomiast nie do końca Możecie je użyć zgodnie z Waszym przeznaczeniem, z Waszą chęcią, z Waszymi potrzebami. I jakby skupianie się na tych niedoborach nie jest i od razu tutaj widać podpowiedź w tej karcie, nie jest dobre. Trzeba dostrzec ten czwarty kielich, który gdzieś tutaj do Was zmierza, jest być może też w Waszych zasobach, tylko trzeba po niego sięgnąć, tak? Ja mówię ogólnie o sytuacji, o tej aurze takiego wyczerpania. Wasze zadanie, i to proszę bardzo, bardzo ładnie koresponduje ta karta czterech kielichów z ósemką kielichów, czyli też kartą emocji głębokich. To jest karta zostawienia czegoś, porzucenia, wyjścia ze strefy dyskomfortu, opuszczenia tego, co Was ogranicza, tego, co Was tłamsi, tego, co powoduje u Was właśnie taki spadek sił. To jest zadanie na ten miesiąc, które stoi przed Wami w tym tutaj w kontekście tej pierwszej sytuacji, która się klaruje. Co jest podstawą tego? Podstawą tego może być, znaczy to są kwestie finansowe, wartościowe. No to jest akurat wasza energia, bo Wy jako panny w tych wartościach i szczególnie materialnych, takich namacalnych, się poruszacie, znaczy porusza się każdy, ale dla Was jest to szczególnie ważne, czyli takie uporządkowanie, równowaga w tym zakresie. Czasem to może być, ta karta też mówi o takim, że jednocześnie jakby uczestniczycie czy jesteście zaangażowani w dwa różne projekty, dwa różne przedsięwzięcia. To kwestie finansowe, które są w braku równowagi, mogą Wam doskwierać i to może się z tym wiązać, jak i również jakiekolwiek kwestie finansowe, które są u Was w rozważaniu, tak, i są jakby waszej decyzyjności, mogą mieć wpływ na to odczuwanie, tak, czyli te dwie pierwsze karty, które się tutaj pokazały. Dodam, że Mars, czyli planeta odpowiedzialna za działanie, jest w tej chwili w raku, czyli też jakby w żywiole związanym z najbliższym otoczeniem, z rodziną oczywiście, ze sprawami też takich wartości, ale przede wszystkim emocjach, tak? Więc jakby ten tutaj jak gdyby widać, że ten wpływ tutaj tej karty, której tu powiedziałam na wstępie, czyli Króla Buław, mocno jakby w dużym stopniu oddziaływuje na Was, oczywiście indywidualnie w stosunku do każdego z nas sytuacji. Co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ? No oczywiście tak, sprawy rodzinne. Czwórka buław. Czwórka buław mówi o sprawach rodzinnych, o jakimś wspólnym świętowaniu i tak dalej, czyli o sprawach związanych też Stricte z domem, w sensie mieszkaniem i tak dalej, jakimiś takimi sprawami socjalnymi, czyli coś, co, oczywiście to i też rodzina, pewna stabilizacja, czyli coś, co, bo to też jest z kolei ta czwórka, coś, co było dla Was ważne, istotne, a gdzieś tam uległo przekształceniu w sferę emocjonalnego takiego obciążenia, strapień różnego rodzaju i dyskomfortów, tak, ograniczeń. Co jest w Waszej głowie? Rycerz mieczy. Rycerz mieczy to jest działanie, rycerz mieczy to jest komunikacja, to jest zmiana i to taka bardzo dynamiczna. Czasem ta karta może mówić też o jakichś konfliktach. Czy tu jest potrzeba zarządzania konfliktem, rozwiązania czegoś w sposób zrównoważony, ponieważ ta energia jest bardzo korzystna pod warunkiem, akurat tej talii tego nie widać, ale w poprzednim miesiącu, gdy robiłam ogólnie rozkłady tarotem prerafaelitów, rycerz mieczy pędził na koniu i z przodu jakby przy uździe tego konia była zawieszona waga. I tak on pędził do przodu i tak szybko się poruszał i ten jakby jego bieg i tempo i wszystko, co się działo wokół i energia była bardzo uzależniona od tej właśnie wagi. Więc tutaj trzeba zwrócić uwagę na równowagę komunikacyjną, na zarządzanie emocjami, na sprawne przekazywanie treści, na zadbanie o czytelność przekazu. Dobrze, już widzę, że zabrakło mi jednej karty, już ją szybko dołożę, nie będę jej przesuwać, skoro zabrakło, to też tak musiało być i ją od razu przy Was otworzę. To jest połowa miesiąca. Połowa miesiąca, to za chwilę zresztą diabeł. Karta diabła. Karta diabła to są wielkie arkana. O czym ona może mówić? Znaczy ona mówi o wielu sprawach i mówi w sposób taki czytelny. A mianowicie diabeł, karta diabła, Wielki Arkan, mówi o ograniczeniach. Mówi o ograniczeniach, które jesteśmy sobie w stanie poradzić. O też autosabotażu, autoagresji, o czymś, co powoduje, że to my sami poprzez swoje nieuporządkowane myśli, emocje, tudzież działania, tak, bo to są nałogi, czyli wszelkiego rodzaju, że tak powiem, coś, co nabywamy systematycznie, dokonując złych wyborów i w jakiś sposób nie radząc sobie z problemami, powoduje, że tkwimy w pewnej niewoli, tak? I teraz tak, o czym ta karta mówi? Ta karta może mówić o kilku sytuacjach takich, że może pojawić się problem rzeczywiście związany z z pewnym jakimś silnym konfliktem, który nas ogranicza, pewną sytuacją taką, która w znacznym stopniu wpływa na odczuwanie zniewolenia i ograniczenia, tak, bo to jest jakby z tym istotne, może mówić również o tym, że może mówić, tak, bo to jest rozkład indywidualny, że uda nam się wyjść z jakiejś sytuacji konfliktowej i na przykład poprzez sprawne działania w obszarze materialnym spłacić na przykład swoje zadłużenie i rozwiązać jakieś swoje problemy. Niemniej jednak karta diabła jest ostrzeżeniem, karta diabła mówi o zwróceniu uwagi na ograniczenia, które z reguły wynikają z tego, że w jakiś sposób czegoś nie dostrzegamy lub nie chcemy dostrzec, tak? To jest w obszarze naszej świadomości, ale też patrzmy na otoczenie oczywiście, tak? Bo wpływ otoczenia zawsze jest na nas i na nasze decyzje. Dobra, co jest w naszej jaźni? Królowa Mieczy. Królowa Mieczy. Czyli tutaj jest to karta, i to może być osoba oczywiście, która w sposób taki bardzo analityczny, bardzo dokładny, bardzo jasny i klarowny pomóc Wam może w ocenie sytuacji. To może być również to osoba doświadczona, jak najbardziej doświadczona, kierująca się intuicją, ale bez jakiegoś wątku emocjonalnego, tak, umiejąca oddzielić sprawy czarno-białe. To może być osoba, która wywiera na Was wpływ również, tak? Znaczy wywiera generalnie Was wpływ, czy pozytywny, czy negatywny, to zależy od tego, jaką macie ogólnie sytuację. Natomiast co jest istotne w tej karcie, może być Wasza energia również, to jest też energia, która gdzieś tym rycerzem mieczy, który się tu u góry pojawił, który może oczywiście symbolizować również osobę, która, bo to są osoby, to jest i energetyka konkretnych osób i ta płeć jest tutaj, tak jak zawsze mówię, w tarocie nie jest decydująca, nie patrzmy tylko na te rysunki. Tu jest młoda energia, tu już jest doświadczona osoba, która jakby opiera swoje wyroki, swoje decyzje o przemyślenia, o taką analizę czarno-białą, tak? Dobrze, okej. Jak otoczenie w związku z powyższym? Otoczenie <clears throat> to jest też energia mieczowa, czyli otoczenie jest dla Was, znaczy otoczenie jakby jest w ruchu, tak? Po pierwsze jest w ruchu, otoczenie ma energetykę taką zmiany przejścia z jednego stanu w drugi stan, zdecydowanego jakby potrzebę też zmiany obszaru funkcjonowania, szczególnie jakby przestrzeni tej umysłowej, jeżeli procesów decyzyjnych, zwiększenia komfortu. Jeżeli to jest stricte Wasze otoczenie i czy niepokoi mi tutaj ten diabeł, ale co chcę powiedzieć, iż to otoczenie też może wpływać dla Was tak bardzo, powiedziałabym, wspierająco i dopingująco, żeby ta zmiana, to wyjście z tej sytuacji, w jakiej jesteście, było dla Was dobre. Dobrze, ale tak mówię tutaj bardzo w zależności od tego, bo to jest rozkład, tak ja zawsze mówię, indywidualny, ta energia, proszę zwróćcie uwagę też na możliwość tutaj jakby odniesienia tego do konkretnie Waszej sytuacji, tak? Bo mówię, tutaj trudno mi się wypowiadać odnośnie wszystkich scenariuszy. Dobrze. Co jest Waszym zagrożeniem? Rycerz buław. Rycerz buław mówi, to jest oczywiście może być też osoba, która działa spontanicznie, działa szybko, może nie jest tak szybka jak rycerz mieczy, ale niemniej jednak jej działania są takie bardzo, znaczy przede wszystkim bardzo szybkie, spontaniczne. One mogą być nieuporządkowane, one mogą być nieuporządkowane, ale są takie bardzo spektakularne, tak? Spektakularne w zakresie tego, że może się bardzo dużo dziać. To jest też energia taka bardzo młoda, bardzo dynamiczna, taka nieustannej potrzeby eksploracji. Jakie jest zagrożenie? No zagrożeniem jest przede wszystkim ten spontan, tak? To może być osoba, tak? Trzeba zwrócić uwagę, że czy w waszym otoczeniu nie ma osoby, która w sposób taki zbyt szybki nakłania was do jakichś tam zmian, która być może dużo obiecuje i też dużo chce zrobić, ale to akurat w konkretnej waszej sytuacji no, raczej nie będzie dobre, nie będzie korzystne na tutaj oczywiście wasz indywidualny projekt, tak? Także zwróćcie uwagę na taką energetykę wokół siebie. Jeżeli to jest wasza energia, to wasza energia i tak chcecie zrobić, to tego nie róbcie. Nie ma spontanu, nie ma szybkości działania, także tutaj trzeba bardziej działać planowo, tak, z większym przemyśleniem i jakby przede wszystkim z planem uporządkowania, czyli zgodnie z waszą energią typowej, ja powiedziałam, <laughs> nie mówię typowej, ale jakby tak zwanej panny, tak, co jest szansą? 10 kielichów. I tutaj bardzo ładnie, tak, bo to wygląda, że Że ta energia kielichowa, która taka najpierw była tu bardzo znaczy niezbyt korzystna, tak, w tej czwórce i ósemce, to w dziesiątce już pokazuje perspektywę czegoś, co jest ogólnie rozumiane jako szczęście. Jako szczęście, jako taki dobrostan, jako, to jest też karta tej szczęśliwej, szczęśliwej rodziny, szeroko rozumianej, takiej społeczności, może być również, czy wasze indywidualne takie szczęście, które może być zrealizowane poprzez realizację waszych marzeń i pragnień. I taką też stabilność emocjonalną, która spowoduje, że możecie ruszyć do przodu, tak? Rada na koniec, podsumowanie, wynik. 9 monet, tak? Czyli tutaj <laughs> pięknie się to przedstawia, bo jakby widać, że ta sytuacja prowadzi Was w Waszą energetykę, bo tutaj energia dworu monet, czyli materialna, to jest Wasza energia i 9 monet to jest zdecydowanie sukces, to jest stabilizacja, to jest możliwość realizacji swoich planów, bo ma się odpowiednie zasoby, możliwość też jakby, to jest karta <laughs> kuszenia, jak to się też mówi, ale generalnie rzecz biorąc jest to pełnia w zakresie, pełnia zasobów, tak? Czyli jeżeli tu była jakakolwiek niestabilność, były jakiekolwiek ograniczenia, to macie szansę, idąc drogą tutaj takich tego wsparcia, tak, przemyślenia, czyli waszą energią, tak, zrealizować to, na czym Wam zależy. To może być praca, to może być nagroda materialna, tak, to może być jakiekolwiek odczuwanie, tak, czy wygrana to również, tak, to także tutaj też tej energii, energetyki takiej pozytywnej interpretacji sporo może być w tej dziewiątce monet. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o przekaz na miesiąc maj, którego jesteśmy w trakcie już. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału Destiny Divine i dziękuję za wyrażenie emocjonalne tego i podzielenie się uwagami na temat tego, co Wam tutaj przekazałam. Zapraszam do kolejnych filmów. Dziękuję bardzo, dbajcie o siebie.